Cezary Domagała. Jestem aktorem i reżyserem Teatru Powszechnego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu. Ta decyzja pojawiła się praktycznie jeszcze w liceum, kiedy zbliżając się do matury trzeba było zdecydować, na jakie studia będziemy się wybierać, i wtedy zaświtała mi w głowie ta myśl, a nawet głębokie przekonanie, że ta uczelnia, w której chciałbym studiować, to jest Wyższa Szkoła Filmowa, Telewizyjna i Teatralna w Łodzi. Tak sobie wymarzyłem. No i ponieważ e, mogę powiedzieć, że w życiu miałem zawsze dużo szczęścia, więc to marzenie e, spełniło się. Generalnie czuję się w ogóle bardzo dobrze, jeśli chodzi o świat sztuki, działalność artystyczną. Zaczynałem oczywiście od pierwszego mojego zawodu, czyli aktorstwa. Pierwsze dziesięć lat grałem zarówno w teatrze, jak i w filmie, w telewizji. Był to bardzo intensywny okres. Natomiast od dziewięćdziesiątego trzeciego roku praktycznie wykorzystując pewne zamiłowania, bo jeszcze będąc w szkole podstawowej czy w liceum, a lubiłem bawić się, oglądając różne programy telewizyjne, w komentarz pisany wierszem. Stąd gdzieś te odniesienia do tego, aby pisać wiersze, pisać piosenki, pisać rozmaite teksty. I to zacząłem łączyć, tak jak mówię, za namową Wojtka Kępczyńskiego, który w dziewięćdziesiątym trzecim roku, a będąc dyrektorem Teatru Powszechnego w Radomiu, zaprosił mnie do współpracy, abym zrealizował pierwszą swoją adaptację sceniczną, czyli Małego Księcia według książki Antoine'a de Saint-Exupéry. Nie ukrywam, że było to dla mnie duże wyzwanie, ale też szła za tym wielka radość zmierzenia się właśnie ze sceną radomską, która dawała też spore możliwości techniczne. I w tej mojej adaptacji wymyśliłem sobie, żeby na scenie postać Małego Księcia była grana przez Małego chłopca, oczywiście małego w określonym przedziale wiekowym, czyli mniej więcej dziesięć dwanaście lat, bo to jest taka percepcja, jeśli chodzi o chłopców, gdzie można nauczyć się tekstu na pamięć i coś już spróbować zagrać, czyli takie A B C aktorstwa w pigułce, bo zawsze tych młodych adeptów sztuki aktorskiej musiałem uczyć warsztatu po to, aby przygotować ich do grania w teatrze zawodowym. To też olbrzymie wyzwanie, nie każdy chce pracować z dziećmi w teatrze. Mnie sprawiało to zawsze olbrzymią frajdę. W, na scenie radomskiej pojawił się prawie naturalnej wielkości dwupłatowiec, który też był takim elementem rzeczywiście mm, bardzo, a, nie wiem, sensacyjnym czy no, zaskoczeniem dla widza, że nagle widzimy samolot naturalnej wielkości, który, który przy odpowiednim układzie światła plus efekty te, teatralne rzeczywiście sprawiał wrażenie, że pilot w tym samolocie autentycznie nim leci. Więc no mówię, tych efektów pojawiało się sporo i też zależało mi na tym, co jest moją pasją, żeby w spektaklu pojawiły się piosenki. Ja lubię rzeczywiście spektakle muzyczne, a jednocześnie pomyślałem sobie wtedy, że one pozwolą ułatwić odbiór młodszym widzom, dla których ta książka Exupéry'ego i tak jest w pewnym sensie skomplikowana. Jest tam za, zawarta pewna filozofia, więc w tej adaptacji, gdzie myślałem o tym młodym widzu, zależało mi na tym, aby przybliżyć im troszeczkę fabułę, aby zachęcić ich do mm, sięgnięcia po książkę po obejrzeniu spektaklu. Piosenki zawsze ułatwiają ten odbiór. Motywy muzyczne, zresztą muzykę tutaj wspaniałą napisał Tomek Bajerski, z którym pracowaliśmy przez wiele lat przy różnych adaptacjach. Także piosenki zawsze ułatwiają odbiór. Myślę, że nie tylko młodym, młodym widzom, ale i tym dorosłym, bo zapotrzebowanie na teatr muzyczny istniało, istnieje i myślę, że istnieć będzie. W, jeśli chodzi o reżyserowanie, to też pisząc scenariusz już myślałem w kategoriach aktorskich, czyli układałem sobie sceny, operując emocjami aktorskimi, budując sytuację w ten sposób, czyli wydaje mi się, że wszystkie te płaszczyzny artystycznej działalności, i aktorstwo, i reżyseria, i bycie autorem uzupełniały się nawzajem i wzbogacały to, co proponowałem widzom ze scen teatralnych praktycznie w całym kraju.
Z reguły były to pozycje z, kla- z klasyki literatury światowej i literatury polskiej. Nie ukrywam, że no, mam taką słabość do Makuszyńskiego, bo zrealizowałem i o dwóch takich, co ukradli księżyc, i Awantura o Basie. Też przymierzałem się do kolejnej adaptacji, mam na nią zgodę, czyli myślę tu o Szatanie z siódmej klasy, ponieważ razem z Krzesimirem Dębskim napisaliśmy piosenki do wersji telewizyjnej i filmowej w reżyserii Kazia Tarnasa. W związku z tym ten temat, no i chęć wykorzystania tych piosenek, które, tak jak mówię, no, były w filmie i to nie wszystkie, bo tych piosenek wspólnie stworzyliśmy sporo, jeśli chodzi o materiał filmowy, więc wydaje mi się, że warto byłoby je wykorzystać jeszcze w inscenizacji teatralnej, a myślę, że od strony aktorskiej, inscenizacyjnej jest to też takie no, fajne wyzwanie. Oczywiście Makuszyński to jest już pewien archaizm językowy, w związku z tym no, trzeba tutaj rzeczywiście ułatwić młodym odbiorcom, troszeczkę wprowadzając korekty w języku, którym aktorzy posługują się na scenie. Ale ja mówię, no Mały Książę, od którego zaczynałem swoją drogę reżyserską, autorską, wpisał się rzeczywiście na trwałe w mój życiorys, ponieważ tych realizacji było w sumie czternaście jak do tej pory. Każda inna część z nich realizowanych na małych scenach teatru, teatrów, część na dużych. Największą inscenizację, jaką zrealizowałem, to była inscenizacja w Teatrze Muzycznym w Gliwicach ze scenografią i kostiumami Małgosi Szydłowskiej. No i po raz pierwszy coś, co mi się marzyło, czyli orkiestra grająca na żywo w spektaklu dla dzieci i młodzieży, tak? W spektaklu familijnym, co w teatrach dramatycznych zdarza się rzadko, a tu teatr muzyczny, jak gdyby no, było to rzeczą normalną, że, że jest orkiestra, która jest na etacie w teatrze, więc z tego bardzo się cieszyłem, że jednak to zetknięcie właśnie z większą inscenizacją, tam też wymyślaliśmy takie formy, które były atrakcyjne inscenizacyjnie.
Także też duży sentyment mam do pozycji, która no, zawsze intrygowała mnie, czy zdumiewała tym, że była takim hitem komercyjnym. Zresztą wszystkie spektakle, które proponowałem na scenach teatralnych, cieszyły się dużą popularnością. No, ale takim hitem rzeczywiście numer jeden sprzedażowym był zawsze Tajemniczy Ogród. W momencie, kiedy wchodził do sprzedaży, grany w określonych blokach, z reguły sprzedawał się błyskawicznie. Sam się zastanawiałem, na czym polega fenomen tego spektaklu, że publiczność zarówno i ta mniejsza, jak i ta dorosła, a chce oglądać Tajemniczy Ogród i zawsze wychodzi z tego spektaklu pod olbrzymim wrażeniem tego, co zobaczyli na scenie. Spektakl rzeczywiście zbudowany w określonym nastroju muzycznym, budujący pewien klimat. Ja tam zrobiłem pewne odstępstwa od książki, chociaż tu warto podkreślić, że zawsze staram się być wierny autorom, nie tworzę własnej historii w oparciu o książkę danego autora, po którego sięgam, tylko no, staram się iść za, za jego myślą czy przesłaniem, nie dokonując jakich, jakichś rewolucyjnych zmian w tym, co dzieje się na, na scenie. Natomiast tu w przypadku postaci pani Medlock też zależało mi na tym, żeby ją troszeczkę zelżyć, bo przez tą swoją kostyczność, taką pedantyczność i surowość, żeby, żeby właśnie nie była za bardzo surowa, dodałem akcenty komediowe, które rzeczywiście zostały świetnie kupione przez publiczność, zwłaszcza w scenie z duchami, gdzie napisałem piosenkę, śmieszną piosenkę o duchach. No i tu w Teatrze Radomskim pani Medlock wzbijała się w powietrze, unoszona przez duchy, latała nad sceną, co też zawsze było takim elementem atrakcyjnym, a jednocześnie wywołującym uśmiech na twarzach widzów. Także rzeczywiście ten tajemniczy ogród grany całymi latami i, i kiedy nawet rozmawiałem w różnych teatrach na temat kolejnych realizacji, no to wszyscy najchętniej by wracali do wznowień tajemniczego ogrodu. Ale praktycznie w, <laughs> Alicja w Krainie Czarów też temat wdzięczny. No, poruszanie się troszeczkę w krainie absurdu nie jest do końca łatwe, ale tam z kolei Tomek Bajerski rzeczywiście skomponował fantastyczną muzykę. Tam jest wiele piosenek, które wpadają w ucho. No i o dziwo, te najpiękniejsze piosenki, które napisaliśmy z Tomkiem, a jest ich kilkaset, najpiękniejsze to są te piosenki smutne.
Na przykład piosenka Drewnianych Lalek w Pinokiu, która obiegła wszystkie festiwale dzieci, dziecięce, nie tylko w Polsce, ale jak się dowiedziałem i poza granicami była chętnie śpiewana i jest śpiewana do dzisiaj, czego przykład miałem niedawno, będąc na festiwalu twórczości dla dzieci i młodzieży w Kołobrzegu, gdzie usłyszałem po raz kolejny właśnie piosenkę ze swojego musicalu Pinokio, czyli muzyczna opowieść o dobrym wychowaniu, bo ja rozbudowałem celowo ten, ten tytuł, ale to jest też pozycja Carlo Collodiego, po którą chętnie sięgałem. Są oczywiście też pozycje, o których myślałem, czy pojawiały się zamówienia, a, i zawsze wychodziłem z założenia, że praktycznie mogę zaadoptować na scenę wszystko. Ale kiedy mm, zaproponowano mi zaadoptowanie dzieci z Bullerbyn, a po kilkakrotnym przeczytaniu książki e, świadomie się poddałem, ponieważ doszedłem do wniosku, że w tym spektaklu powinny zagrać praktycznie e, dzieci. Czyli główna obsada byłaby oparta a przede wszystkim na dzieciach. Nie każdy teatr chciałby się na to zgodzić. Natomiast ja do końca nie miałem takiego pomysłu, w którym byłbym w zgodzie z samym sobą, że dorośli aktorzy udają dzieci i to małe dzieci. Wydawało mi się, że będzie w tym jakaś nuta infantylizmu mimo wszystko, nawet mimo umiejętności warsztatowych ak- aktorów. I zastanawiałem się też nad takim przełożeniem, że spotykają się ci już starsi bohaterzy tejże książki po jakimś czasie na strychu jednego z domów i wracają do dzieciństwa. I to był rzeczywiście taki troszeczkę kierunkowskaz, ale powiem szczerze, że no, tu się wycofałem, jak do tej pory tego tytułu nie, nie zrealizowałem, mimo pewnych przymiarek, które robiłem. Jeśli chodzi o pozycje nie tylko familijne, ale i te dla dorosłych, które realizowałem, no to takim moim oczkiem ulubionym spektaklem są fantastyczne piosenki Agnieszki Osieckiej, czyli, czyli to moje Cafe Sax, które realizowałem z myślą o istniejącej niegdyś na Saskiej Kępie kawiarni Saks, bo tak się nazywała ta, ta kawiarnia. I scenariusz, który napisałem w oparciu o te piosenki i o teksty Agnieszki Osieckiej, bo w całym spektaklu tam jakichś moich tekstów praktycznie nie ma. To są jakieś pojedyncze słowa mogą się zdarzyć, czy pojedyncze zdania, ale też zależało mi na tym, żeby były to Teksty nie tylko piosenek, ale teksty wypowiedzi Agnieszki Osieckiej zaczerpnięte z rozmaitych książek, z rozmaitych publikacji. I na tej podstawie budowałem dialogi. Zależało mi też na pokazaniu czy zbudowaniu relacji między czwórką bohaterów, bo w tej mojej inscenizacji występowała czwórka bohaterów. O, oczywiście odnośnik do Agnieszki Osieckiej. Ja zawsze uciekałem od tego, żeby nie mówić stricte, że, że to jest Agnieszka Osiecka, chociaż takiego skojarzenia nie, nie uda się uniknąć. Ja tę postać nazwałem po prostu poetką, bo mogły to być rozmaite kobiety piszące czy tworzące. Natomiast pozostałe postaci, czy kobieta zawiedziona, czy pan Czesio, czy barman, to były postaci zaczerpnięte właśnie z tekstów Agnieszki Osieckiej, czyli ten duch Agnieszki w tym spektaklu istnieje. No i czwórka muzyków grająca zawsze na żywo w tym spektaklu, którzy stają się również aktorami tego przedsięwzięcia, była takim bonusem czy dodatkowym elementem wzbogacająca ten, ten spektakl, który do dziś cały czas jest w repertuarze Teatru Rampa chociażby i rzeczywiście publiczność, która szczelnie wypełnia scenę kameralną w Teatrze Rampa, wychodzi pod wrażeniem nie tylko spektaklu, ale przede wszystkim właśnie aranżacji, gry muzyków, na co zwracają uwagę, że jest to granie na bardzo wysokim poziomie. A tu warto też przy okazji do, dodać, że kierownikiem muzycznym, autorem, e, ada, e, autorem aranżacji do spektaklu Cafe Sax jest Paweł Steczek, który pochodzi właśnie z Radomia razem ze swoim bratem. Natomiast tu w tej inscenizacji radomskiej Maciek Korwin skorzystał z mojej adaptacji, rozbudował ją troszeczkę obsadowo. No i poszedł jak gdyby w pewne obrazki z P R L-u, ale no, ja mówię, no każdy twórca, każdy reżyser ma prawo do własnej wizji. Była to wizja odbiegająca od tej mojej, bardziej kameralnej, skupionej właśnie na tej czwórce bohaterów. Bardzo chętnie też sięgnąłem po piosenki Wojtka Młynarskiego. Również w, myślę, że warto tu wspomnieć o Romeo i Julii z muzyką właśnie Pawła Steczka. Taka inscenizacja, w której nawiązujemy do epoki, do Szekspira, ale delikatnie przetwarzamy ją na język współczesny od strony dziania scenicznego, chociaż kostium gdzieś tam w stylistyce i w scenografii zależało mi na tym, żeby utrzymać jednak ten klimat stricte szekspirowski, żeby nie uciekać zupełnie od epoki. No i myślę, że to się udało. Też fantastyczne piosenki, rzeczywiście fantastyczny klimat muzyczny, budujący napięcie spektaklu. Myślę, że warto do tego wrócić. No i jeśli mówimy o, o tej twórczości autorskiej, która zawsze była powiązana z moimi działaniami reżyserskimi, no bo praktycznie realizowałem to, co napisałem, stworzyłem, to warto tu wspomnieć również o moim autorskim musicalu, który do tej pory zrealizowałem tylko raz na zamówienie Teatru Toruńskiego. Mam tu na myśli musical Gra, w którym połączyłem teatr z filmem i to jeszcze w wydaniu oscarowym. A Boguś Hołownia, który wystąpił gościnnie w tym spektaklu wtedy w Toruniu, pochodzący z Torunia, zagrał w materiałach filmowych Roberta De Niro i powiem, że ci, którzy oglądali, byli przekonani, że to jest autentyczny Robert De Niro, który wręczał Oscara mojemu bohaterowi, czyli reżyserowi, który właśnie tworzył film, bo całość była oparta na obrazkach jak gdyby z planu filmowego. Wtedy połączyliśmy siły z Camerimage, teatr razem, bo wtedy ten festiwal odbywał się w Toruniu. Także no był to musical grany przy owacjach na stojąco przez cztery lata i mało tego powiem tu z satysfakcją, że lekarze przepisywali ten musical swoim pacjentom, a żeby oglądali go w ramach terapii w różnych sytuacjach życiowych. W tej chwili rozpoczęliśmy próby i przygotowania, też w szybkim tempie, no bo ten czas goni, do sztuki o wdzięcznym tytule Dekorator. Nie zdradzamy jeszcze szczegółów, co się za tym hasłem wiąże. Spektakl w reżyserii Pawła Pitery, znanego już publiczności radomskiej, czyli wiadomo, że oznacza to spektakl komediowy. No, razem ze mną zobaczymy na scenie dwie fantastyczne aktorki, Beata Olga Kowalska, a gościnnie wystąpi w Teatrze Powszechnym w, w Radomiu, i Joasia Jędrejek. Także no, ja już się cieszę, myśląc o tej współpracy i, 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 i pracy. No i sam jestem ciekaw, jaki będzie finał. Bardzo się cieszę również z samego faktu, że postanowiłem powrócić teraz znowu do intensywniejszych działań jako aktor, no bo ponad trzydzieści lat praktycznie działałem jako reżyser i autor, więc z tym aktorstwem te moje kontakty były troszeczkę zdecydowanie w zasadzie mniejsze niż w pierwszym okresie mojej kariery.